No i tak, chłopaki już pomalowali cztery razy. Raz zagruntowane, trzy razy przemalowane. Pierwszy raz jeden do jednego, mieszamy później już oryginałem. Trzy razy i świat i ludzie. A my się bierzemy za izolację termiczną. Mamy wodo, wodoodporne płyty wykonane w technologii agregatowej, także idealnie się nadadzą. To, to, co to? Nakładamy klej. Tu na ten rancik. Dobra. Łukasz, przeszedłbyś z tamtej strony. Wejdź do środka. Wejdź na ten rancik tak. Wiesz. To co brakuje, wypełnimy klejem. Chwilkę czekamy, aż taki kożuszek się zrobi. Stasiu już montuje rurki na przewód zasilający w energię elektryczną. No i drugi przewód do domofonu, do jakichś tam monitoringu. Będzie. Starczy będzie. Czuć opór, to jest, to jest dobrze. Ustawiamy do pionu. Oczywiście po chwili, po, po, po jakimś tam czasie, minuta, dwie jeszcze warto wrócić i skontrolować. Jednak klej w piance on pracuje.
Równe ściany to samo się układa. Dobra. Łukasz, smaruj dalej. Dobra. Jeszcze można sobie podeprzeć. Tak, tylko żeby nie odfrunęło. O. Dobra, jak już się zrobił kożuszek taki, możemy, możemy kleić. Tarara, tarara. Pionik jest. Pionik jest. Jak jest prosta płyta, to bajeczka. Tak jak tam była krzywa, musiałem palikiem ją docisnąć. Po kilku minutach trzeba wrócić, docisnąć, no bo klej w piance ma to do siebie, że rośnie. Mało, ale rośnie. Ciśniemy. Baja. Baja. Dobra, wytniemy teraz rurki i lecimy tak w kółeczko. Wracamy, jak będziemy folię rozkładać. Tak, Stasiu tutaj dwie rurki pięćdziesiątki dołem puszczone. Jeden na przewód zasilający <clears throat> energią, drugi na kabel z domofonem. <laughs> Cholercia, będę się teraz jąkał. Domofon, monitoring, co kto będzie chciał, to sobie bez problemu tędy przeciągnie. Tutaj mamy rurę do wody, do kotłowni dociągniętą. Teraz podkopane pod ławą fundamentową, żeby zachować tą strefę przemarzania. Teraz Stasiu umiesza piasek z cementem, zasypiemy to, zalejemy wodą i tyle. Ważna jeszcze jedna kwestia. Tutaj jak będziecie <clears throat> tak robić, nie, za, nie załamcie nigdzie tej rury, bo wiadomo, nie będzie wtedy Yy, tej przepustowości wody. To jest raz, a dwa, zasypcie sobie tutaj porządnie, ubijcie to między ścianą a rurą, żeby nie było takiej sytuacji, że koparką rzuci łychę piasku czy coś takiego i wam to wtedy załamie. Tutaj jak dobrze to ubijecie, zasypiecie, wtedy macie pewność, że będzie dobrze. Końce oczywiście wziąć czymś zakleić, butelka, taśma, cokolwiek, żeby nie naleciało tam syfu i w zupełności wystarczy. My kleimy dalej. Piasek z cementem, woda. Stasiu zalał wodą, jeszcze zagęści to dobrze i na pewno się nic złego nie będzie działo. Tak, mamy już wszędzie przyklejone, jeszcze wezmę, zapianuję tutaj z góry, żeby o, żadne śmieci tam nie wpadały. Piasek przy zasypywaniu. Yy, I tak, równiutkie trzydzieści płyt poszło, równe pięć paczek. Płyta ma sześćdziesiąt na metr dwadzieścia. Także no i drugi klej jeszcze mam, nie? Drugi klej tu już ogarnąłem. Także zaraz rozwijamy. Jeszcze rogi chłopaki podocierają, żeby nie było czegoś takiego. I rozwijamy folię.